Witajcie w powtórce na 114 SP2 chińskim niszczycielu czołgów z wieżą i to powiem wam takim niszczycielu, którego raczej trzeba się obawiać. Tutaj grają nim doświadczeni gracze. No i za każdym razem jak widzicie taką niszczarkę, to miejcie na uwadze, że coś nietypowego może was tutaj spotkać, jakieś nietypowe zagranie, jakaś nietypowa pozycja albo wyjątkowo duża skuteczność. Zajmujemy tutaj miejscówkę przy standardowych krzaczkach, do których jeździ bardzo wiele TD-ków. Dzisiaj parę godzin temu miałem bitewkę na 60 TP, gdzie w tym miejscu stały dwa grille. No i wiecie, no przy WTK po drugiej stronie i lodówce, tam w krzakach, po tej drugiej stronie, tam gdzie teraz przeciwnik ma bazę, to nie mogło się dobrze dla nich skończyć. Ale mniejsza z tym. Tutaj najważniejsze, co mamy w tym pojeździe, to działo, bo na nie trzeba liczyć, na pancerz. Nie ma co. Tutaj pancerz nic praktycznie nie odbija, no 150 mm, no co to jest? Tyle peny to ma praktycznie wszystko, może z wyjątkiem haeczków, no ale trzeba się na pewno obawiać byle jakiej pesteczki, bo odbijać to to nie poodbija. Ale tak, wracając do działa, 650 uszkodzeń na strzał. Nie jest źle, mogło być lepiej, ale z tą penetracją to tak no troszkę słabo. Tutaj 329 na goldzie, słabiutko, celność 0,28, czas celowania nawet dobry, patrząc na uszkodzenia tego działa. No ale tak, tutaj zobaczcie, gdzie ten 277 się ustawił, jakim prawem on tam gra. No ja rozumiem, że dużo, znaczy dużo, no tak więcej niż zwykle czołgów ciężkich, no ale żeby tam 277 pograć, to musi być jakiś średnio doświadczony grajek, ale ta eseta jak zaraz wyrwie, tylko szkoda, że dostaniemy spota, chociaż zobaczcie, jak gościu wykombinował, poczekał, aż S100 się nieco schowa za tym rozwalonym nielotniskowcem, sterowcem. No i posłał mu pesteczkę, tak żeby nie wykrył. No i czy zadziałało? Zadziałało i to perfekcyjnie. Jeśli się uda, to go teraz rozrąbię, tylko że obyśmy nie dostali spocika. No właśnie, spota mamy. No ale co? Kto tam do nas będzie strzelał? Leopard? 277? No jest to dosyć prawdopodobne, aczkolwiek obawiam się, że ci dwaj dali dyla. Wutek też dostał spota, także zagrożeniem dla nas wielkim z drugiej końca mapy to on nie będzie. Poza tym chyba pora podjechać i coś wykombinować, bo nasza drużyna I przejmuje i nie przejmuje inicjatywy na tej flance, bo to tak wygląda trochę, jakby coś miało się za chwilę posypać. Fakt, mamy tutaj tą trójkę, która może przyjąć na siebie jakąś tam część uderzenia. No ale wiecie, no to jest Tedek, który nie ma wieży, który nie jest tak wszechstronny, powiedzmy, jak nasz. No ale za to dużo więcej zniesie i prawdopodobnie na to liczy bohater. Ale powiem wam tak, ustawił się w takim miejscu, że w momencie, kiedy dostanie spota, to on może bardzo szybko wyparować. Zobaczcie, tam już trójki praktycznie nie ma, ona jest na dobicie. No i to się właśnie dzieje, więc teraz albo będziemy uciekać, no albo tu zostaniemy i prawdopodobnie przepłacimy to jakimś dość dużym uszczerbkiem w puli naszych punktów wytrzymałości, czego oczywiście nasz bohater by nie chciał. Jednak no za bardzo tu nie ma co zrobić. Popatrzcie, ilu tam jedzie rywali. Za chwilę dostaniemy spota na 50 metrów, jeśli tak bohater dalej będzie stał. No naprawdę, tutaj mało brakowało i chyba zorientował się, co się tutaj święci. I popatrzcie, on jest sam na raz, dwa, trzy pojazdy, może nawet cztery. Szybki haczyk, o, ależ by to ładnie siadło w tego grilla. No ale nie siadło i to jest, można powiedzieć, taki powód do smutku. Sami wychylamy się pod E3, teraz w grilla siadło, no ale no niestety nie tak, jak mogłoby siąść chwilę wcześniej. Poza tym, gdyby nam siadło, to jego by już nie było. Wykorzystujemy ten brak naszego sojusznika perfekcyjnie. Że no właśnie, robić tego wiecznie nie możemy. No i że gościu jest ogarnięty, patrzy na minimapę, to w pewnym sensie czyści sobie plecy, bo wie, że stoi w tak, lekko mówiąc, takim troszkę krosie. No i gdyby oni tam się ogarnęli i zaczęli do nas strzelać, powiedzmy te 2 minuty temu, to byłoby po nas. 277 podjeżdża pod tą górkę, co nie było dobrym pomysłem, chociaż w tym momencie dostaniemy spota, to rywale raczej nie powinni na nas mieć bicia, bo większość drużyny jest już przeciwnej zamknięta i to tak dosyć ostro. Zobaczcie, jaką my mamy tutaj przewagę terenu. Ich cała drużyna jest tutaj za tym sterowcem i co oni robią? Nie wiem, ale ich nie ma. Powinniśmy chociaż kogoś zobaczyć, ale Pusto, tam jedynie dalej jest arta, więc no ona może coś tu zrobić i już myślałem, że ktoś zakosi tego fraga, no ale nie. No i są nasi rywale, jest Grill, jego będziemy chcieli skończyć w pierwszej kolejności, jednak nie polosowało, ale drużyna się spisała. 5000 na naszym liczniku, tam gdzieś na górce, za górką bardziej, już obiekcik siedzi. Tutaj ST2 ładnie wykryta, ładnie pyknięta w boczek. No tutaj ten bohater ma naprawdę dużo farta, jeśli chodzi o wykrywanie celi, no tylko ta VZ dosyć odważnie pojechała i nie wiem, czy nie pokusiłbym się o strzelenie jej po gąsienicy, żeby chociaż dziadyga 1 zużył zestaw naprawczy, ale wyjechał tak skubaniec, że nasi nie mieli na niego bicia. My możemy zaryzykować, strzelić w ST, ale to by się dla nas skończyło źle, bo za bardzo byśmy się wychylili. ST2 pojawiła się, no i zebrała. Dla niej to raczej dość bolesne, że tutaj stoimy, bo już dwa pociski zebrała, czyli można powiedzieć średnio 1700 HP powinna mieć mniej. No i ta VZ, teraz jeśli ona przeładowała, a na pewno przeładowała i na nas wyjedzie ponownie, to to skończy się dla nas fatalnie, tylko że teraz patrzcie, jak bohater szuka, szuka, szuka bicia i znalazł na grilla 840 hajeczek, ładnie wsiadł, także jeszcze dwa strzały, no i będzie po chłopie, tylko ta VZ teraz na nas też znalazła bicie, ależ piękne wysadzenie, jakie fartowne! Mało by brakowało, bohater przyjąłby kolejny pocisk i już byłby na pewno na hita dla każdego, no w zasadzie tutaj w zależności od działa to jesteśmy na hita. Ale uważajmy, jeden strzał, jeden jedyny strzał dzieli nas od 10 tysięcy. No tylko, że tu jest grill, który ma fatalnego pecha. Bitewka wygrana w 8 minut. 10 tysięcy zrobione. No, szczerze mówiąc, nieźle gościu sobie zagrał. To trzeba powiedzieć na blisko, kartonem, ale mu się udało. Dzięki za oglądanie powtórki do końca. Mam nadzieję, że wam się podobała. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Na razie, cześć i czołem.